Cześć! Witajcie w czwartym odcinku. Zagrajmy w Mortal Kombat jedenaście D L C i zagramy sobie pierwszą postacią gościnną, e, słynnym cyborgiem, zagramy sobie Terminatorem. Dzisiaj. I o ile, o ileż tak powiem, pan Schwarzenegger użyczył, że tak powiem, swojego wyglądu tego kultowego robota cyborga, nie wiem, to jednak już głosu mu nie użyczył. Co, no, no jest smutne. W ogóle pytanie, dlaczego w ogóle pan Arnold się nie zgodził na to, żeby już się by głosu jego.
I have come across time for you.
Why? Because you love me.
To terminate you. Round one.
To jest taki siebie jakiś odcinek tak, taki trochę cybernetyczny trochę. Akurat to jest launcher. Chwyt, który pozwala na relaunch i takie ładny damage trzy procent. Pistolecik, który na sobie mister Bernardzie poszedł do przodu lub do tyłu. Akurat to jest komenda kwadrat, kwadrat i to akurat można sobie o tym coś zrobić, jakiś ruch specjalny. Na przykład tego tutaj pistoleta. Akurat jest przód krzyżyk kółko, to jest przód trójkąt i rzut z dyńki. Tył krzyżyk, kwadrat, trójkąt. Bardzo daleki pushback też. Tak oto Frost rozstrzelana. I myk. Proszę. Dzień sądu tutaj w tle się odbywa. Już miałem zrobić fatality, ale kurczę, no, no, no nie wyszło. No nie wyszło. Jak widać, mrożona pucha widocznie będzie żyła sobie nasza Frost. O nie, sorki Giras, już miałeś swoją okazję. To akurat mój wariant customowy. Kolejnego cyborga sobie weźmiemy. Gdzie on jest? A, Robocopa. No co, mam jakiegoś innego cyborga w tej gierce? No. No nie wydaje mi się. Gdzie by tutaj... A, dobra. Sobie tutaj zagramy. Chyba to będzie pierwszy mecz postaci gościnnej kontra postać gościnna.
A jak żeby inaczej.
Haven't we done this before? I have no record of a previous encounter. We have met, I'm sure. Round one. Fight!
Ciekawe, jeżeli chodzi o Robocopa, to jakby jemu go zapewnił ten sam pan, który no grał go w pierwszych filmach jeszcze z kurczę lat y, y, osiemdziesiątych. Aj, jeżeli byłby Flows. Sorry, sorry panie Murphy, ale nie za bardzo pan tutaj wiesz. No i co? Dzisiaj miałem dość zwariowany dzień, moi drodzy. Taka wykładowczyni była troszkę zwariowana, aż tak. O, powiem o. Aj. Dobra, pora na Fatal Blow Robocopa. A, nie przedziurawił. Ten jego mech, nie wiem jak się nazywa, bo nie oglądałem tego, nie oglądałem filmów. Teraz pora na mój.
Get over here.
O proszę. Arnie próbuje być jak yy, Skorpion. Okej. Dobra, pora na Fatality. Myk w nóżki. I przenosimy nieszczęśnika akurat do Dnia Sądu, czy jakoś tak, no, gdzie widać, że maszyny robią mu dziurkę z bebecha.
Fatality. The Terminator.
I tak Robocop ma czarną krew, no jak na cyborga przystało. Czemu w takim razie Frost nie ma czarnej krwi? Się pytam. Tego, po prostu tego nie wiem ja.
The Terminator.
No i dobra, teraz pora na mecz z Rambo. Akurat w przypadku Rambo na całe szczęście Sylwek i twarzy i głosu użyczyła. Sylwek jest już, kurczę,
Tournament.
po siedemdziesiątce, jak nie lepiej. Jak na swój wiek to ma się wręcz cudownie.
Też jutro będzie grała Legia o szesnastej trzydzieści pięć z tym całym Żrińskim. Oczywiście, że będę oglądać. Ale będzie to trochę ciężkie teraz, że odcinek nagrać jutro dla was.
Legion has superior numbers.
That's why I fight in the shadows.
Hiding only delays the inevitable. Round one.
Nagrać dla was właśnie. Powtórzę się trochę. No, Rambo, co ty robisz, kolego?
I see now why you cry. Round two. Fight.
Tylko się postaram, kurczę. Nagrać. Dobra, bo kurde, może tak podciąć nożykiem. Widzieliście? Jak kurczę mnie nożykiem próbował. Aj.
Finish him.
Pięknie udaje ten karabinek, co nie? Ale pora na Friendship, który z tego, co mi wiadomo, jest nawiązaniem podobno do Cyberpunka.
The Terminator wins.
Tak, do naszego Cyberpunka. Natomiast w Cyberpunk chyba właśnie pojawił się y, easter egg, że tam jest chyba figurka Skorpiona jedenastki, czy coś takiego. Po prostu takie wygibasy na motorku. Nie no, ja bym się bał, ja nawet na rowerze ledwo co umiem robić takie triki, a dopiero na motorze. Potężniejszej maszynie. Maszyna robi na maszynie sztuczki, no. Sami sobie powiedzcie. Okej. A teraz pora na ending Terminatora. Pora na ending Terminatora. T S. O, jest, na, na samym dole jest.
It was an epic accident that brought the Terminator here rather than to his owner in his past. And it didn't take long for him to adapt. He figured that terminating Kronika and taking her hourglass gave him the best chance at achieving his mission objective. Destroying humanity so that the machines prevail. Turns out the hourglass wasn't the ultimate weapon. No matter how many times the Terminator rebooted history, the war between humans and the machines always ended the same. Their mutual destruction. He realized this war was a losing game. The only way to win was not to play.
So the Terminator used the hourglass to build a future where machines and humans don't fight. They cooperate. The Terminator knew that to preserve this future, no one else could learn about the hourglass. The information stored in his machine mind was dangerous. It had to be eliminated. That's why the Terminator threw himself into the infinite depths of the Sea of Blood.
Hmm.
No one would ever find him or unlock the hourglass's secrets. If you could ask him about it, he'd tell you he made the only logical choice. But in my book, that machine's a hero.
Czy mam tu pewien komentarz co do obecnych spraw? O tym, jak ta technologia poszła za bardzo do przodu. No, żeby się nie okazało, że i maszyny, i ludzie wzajemnie się wybiją, żeby w końcu to była taka przyszłość. Że maszyny i ludzie będą współpracować, a nie, że się zaczną w końcu wybijać. No i cóż, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!